Jesteśmy dzisiaj na torze w Modlinie, gdzie odbywa się bardzo ciekawe wydarzenie o nazwie EV Experience. Zostało zorganizowane przez PSPA i przybyli tutaj wszyscy fani elektromobilności. My, jako Greencell, przyjechaliśmy tutaj z trzema naszymi premierowymi produktami. Jest to GC Snap, GC Mamba i GC Powerbox, których premiera już w najbliższych miesiącach.